Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać w coś, nie wiem, co to jest dokładnie, ale jest to Yellowstone Unleashed.
Yellowstone Park.
I tak, gramy sobie malutkimi, to są łosie chyba.
Typie, to jest L.
Nie pamiętam, co to był elk, ale łoś może? Nie wiem. Nie znam się na zwierzętach, okej, widzowie. Ja nie znam się na zwierzętach, ja się tylko znam na zwierzętach z Mezozoiku.
Ej, ile ty masz tego? Ej, to jest generalnie tak.
Baby Grow. Ja mam 20.
Ja też.
Jej.
Ja piję sobie koło tatusia.
Ja jestem ciekawy, czy z niego też mogę wypić mleko.
No niestety nie.
<laughs> Anyway, widzowie, będziemy teraz jeść trawkę. YouTube, YouTube, to nie ta trawka, to nie ta trawka jak coś.
I <laughs>
<laughs> O Jezu, jak ja wysoko skaczę. Ja jestem ateistą. I dlaczego to ja mówię, nie wiem. Ale jak pierdzielę, jak ja wysoko skaczę. I w ogóle widzowie, pamiętajcie, jak biegacie i jesteście jakimś łosiem, to, bo to jest łoś chyba. A co to jest Wendigo? Ej, widzowie, to jest Wendigo. Dlaczego ty go nawalasz? To jest Wendigo. To jest Wendigo.
On chce nas okraść, to jest złodziej małych dzieci.
Wywalaj stąd, Wendigo! Wywalaj! Ja chcę go zabić. Ja chcę mieć fan z tego. Nie! Ja chcę, żeby on był martwy przez jakiegoś babyka. Tak, niech zeskoczy. On zeskoczył chyba. Nie. Nie. My zamordowaliśmy tego jelenia.
I
Zamordowaliśmy go.
Czemu ja do każdego czasownika po angielsku dodaję ed? You're full. Ej, gdzie ty w ogóle jesteś? Mam 26%. Ach, tu ty jesteś. Czemu ty jesteś kokt?
Wyobraźcie sobie, że jesteście po prostu jeleniem, który sobie tak chilluje, a potem i po prostu sobie tak idziecie do wody, tak widzicie jakąś tam dużą rodzinkę i takie malutkie łosie po prostu tak przychodzą i ciebie zabijają i zrzucają z klifu, nie?
Ej, Nikodem, co?
Wyobraźcie sobie to, widzowie. I tak, ja tłumaczę mniej więcej, nawet bardziej ja tłumaczę to niż ten.
Ej, Nikodem, co nade mną pisze?
Co?
Co nade mną pisze?
Nic.
Ale, bo widzisz, każdy ma tam taki znaczek niebieski, nie?
Kajo.
I nad nim pisze coś.
Bo to są skróty od imień. Na przykład to jest Mars Hipan i on się nazywa Mars.
Właśnie, to są imiona według mnie. Ty masz kokt. A ja co mam?
No bo typie, bo to są skróty od username'ów, typie. Bo ja mam koktajl z banana.
Ale to jest nawet fajne takie, bo takie fajne
Typie, to na przykład Jani Kamaria ma Jani.
imiona.
Ty masz Kajo po prostu. Ja mam koktajl dlatego, że jakby, że ja mam koktajl z banana i to jakby, wiesz.
Koktajl. Ale to jest bardzo fajne, bo to tak na... Ej, dobra, wyłączam Night Vision.
U ja pierdzielę. Widzowie,
<laughs> Ej, 33%.
prawie że zrobiłem się martwy. W ogóle ja jakimś cudem pływam, ale zarazem nie pływam w tym samym czasie i nie oddycham przy okazji.
Ej, dawaj mówmy sobie po tych imionach z tej gry. Kokt. Ej, bo to jest Mulder. Ty Mulder.
<laughs>
To jest Mulder. To jest Mulder.
Jak on hopuje! Widzicie, widzowie, jaki cute? Nie, no jaki cutas. Widzowie? Nie, nie. Nie, nie piszcie cutas, tylko że przez F. Nie. Nie. F, widzowie. <laughs> Da, widzowie, pijemy wodę teraz, bo jak widzicie, bardzo potrzebujemy wody teraz w tym momencie. Potrzebujemy tak bardzo wody, że nie potrzebujemy.
Ja mam w ogóle zbudowane i mi nie pokazuje.
Logika.
Ja mam 9.
W ogóle zobaczmy, czy nie ma krokodylów. I jak coś już wiem, że jest fall damage. La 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 la.
Jak coś, to w tej grze nie ma krokodyli, ale są węże. Także...
Ale węże to nic, typie.
Nie, przemieszczamy się, przemieszczamy się.
Węże mi mogą zrobić, nie wiem, nic. Bo <clears throat> w ogóle pamiętajcie, widzowie, jak biegacie, nie oddychacie, nie? Pamiętajcie, widzowie.
X możesz przytrzymać. Ej, jestem niewidzialny, jak leżę.
O cholipcia. Rzeczywiście, jesteśmy niewidzialni.
We agree to speak to Marka.
Ja muszę żreć.
Jak pytacie, co ja widzowie czasami mówię, to randomowe rzeczy.
Nie, musimy już iść, Nikodem. Musimy iść.
Ja pierdzielę, widzę moje zęby. Typie, jakie ja mam ostre zęby.
Kokt, musimy... Wiem, ja widzę.
Widzicie to, widzowie?
Kokt, idziemy.
Jakie ja mam ostre zęby? What the hell?
Typie kokt, kokt, chodź idziemy. Kok.
K-O-K-T. Cooked. What the hell?
Ja idę za Hamo, czyli Hamo to jest tatuś, czy tam Jani.
To jest nasza alfa, typie. To jest alfa. A poza tym trzeba uważać na lwy jakby górskie, bo one mogą nas nieźle dokończyć, nie? Jakby jeden hit od nich i pewnie leżymy, nie wiem.
Ej, bo chyba... Ej, kto był mamą?
No, nie wiem, najlepiej to po prostu jak zobaczymy jakiegoś lwa górskiego, to idziemy do kanionu, żeby spaść jak tamten legendarny jeleń, którego zabiliśmy.
Chyba Jani.
W ogóle widzowie, to było bardzo fajne mordowanie tego biednego jelenia, który nam nic nigdy nie zrobił i by pewnie nigdy by nic jeszcze też nie zrobił później nawet.
Nie, Jani jest naszą mamusią, powinniśmy trzymać Janią.
Ui. W ogóle ja jestem typem osoby, która by tutaj zeskoczyła z klifu, widzowie, nie? Ja już to robiłem, nie? Ja straciłem jakieś 25% HP. Nie polecam generalnie. W ogóle tam coś się rusza. Inny elk, inny łoś. Inny łoś. Tam. Tam, gdzie jest pomarańczowo.
Typie, zeżarłem całą trawę. Ja w ogóle mam taski.
A no właśnie, jedzmy trawę, żeby rozwalić ekonomię. Czy coś. Am niam niam niam. Jest!
Ja robię taski.
Mars dołączył, żeby jeść trawę. Jej, ja pierdziel! Ej, widzowie? Zróbmy tutaj nesta, bo wiadomo, że łosie robią jajka.
Co?
Nigdy nie jedliście jajek od łosi? <laughs> To źle zabrzmiało.
Typ, który grał trochę za dużo w Creators of Sonaria. Ja idę do Jani, bo Jani to mamusia.
Ja tam idę, ja idę na szczyt klifu, żeby się zrzucić. Widzowie, w ogóle nie popełniajcie samobójstwa, dlatego że gdybyście nie wiedzieli, samobójstwo, jakby przez samobójstwo, jak próbujecie to robić, to możecie się zabić, widzowie, wiecie? Jakby nie opłaca się tego robić. Nie wiem, po co by ktoś to zrobił, przecież po co robić coś takiego, kiedy wiesz, że możesz się zabić?
Typie Boulder, typie Boulder, Boulder, chodź ze mną, Boulder.
Jakby ja nie rozumiem. Wy rozumiecie, widzowie, bo ja nie. <laughs> W ogóle, gdzie jest ciało tamtego, którego zabiliśmy? <laughs> Dlaczego akurat teraz mój mózg tak pomyślał? Mój mózg działa na zasadzie takiej. Widzę coś, co już wcześniej... Wilk! Wilk!
XD, wygoniłem go. Dobra, wracam do Jani, do mamusi.
Uważaj! Uważaj! Wilk! Wilk!
Uciekaj, bo wilk.
Marg nie żyje! Marg nie żyje! Wilk go zabija! Marg! Nie. I jak coś, widzowie, ja bardzo pomagam w tym momencie, ja sobie po prostu leżę obok. Dobra, lecimy, lecimy na niego!
A ja pomagam zabić.
Lecimy! Wracaj tu! Wracaj tu! Dajesz! Wracaj! <laughs> Zrobiłem warcry, czyli... Ja pierdzielę. Ała, moje uszy. Sorry, widzowie, bo pewnie was też uszy teraz bolą. Nie, i zróbmy się niewidzialni. Da, widzowie, widzowie. <laughs> Speedrun. Dobra. Jestem ciekaw, czy mogę go walnąć. Ja pierdzielę. Jo. Nie. Węż! Wąż zaatakował Jani. Jani prawie nie żyje. Typie, chodź tu.
Jani, to jest nasza mamusia.
Typie, nasza matka prawie zdechła teraz. Przez jakiegoś głupiego, najgorszego możliwego... Typie, wąż ją zaatakował.
Aha.
Pewnie.
<laughs> Ja chciałem napisać holy cow! Mulder, Mulder, Mulder.
Nie, co ty robisz? Ale musimy tutaj jakby atakować wszystko, co podejdzie.
Mulder.
I nie jest z naszej rasy. Gatunku. Zwalaj stąd.
Ja chodzę z Jani. Ja chodzę z mamusią.
No, musimy chronić naszą matkę od wszystkiego, co tylko tutaj jest.
Ja robię takie RP, że jak ja do wody wpadnę, no to jeżeli niby się topię. Ej, bo tu na serio można się utopić.
Ale tutaj mogę wypić wodę. Nie pływać w wodzie, która ma jakieś 2 centymetry. Ja pierdzielę. Jak tutaj głęboko jest ciągle. Da, piję obok ciebie, tutaj jest najlepszy spot. Wiecie co, widzowie, sprawdzę, czy nie ma lepszych grafik. Nie ma.
No przecież sobie, dobra, daję sobie na...
O, dobra, wind efekty! Jest! Rain slash snow effects. Wind effects. Advanced movement nie chcę. Dobra, mamy teraz dwa nowe efekty.
Ej, tam jest elk.
Wow, wind, ale realistyczne.
Elk. Ej, ale gdzie? Gdzie ty to dałeś sobie?
Dobra. <laughs> Jak?
Te...
Skoczyłem, nie? Gdzie jest Jani? Tutaj jest Jani. Jani leży chyba też. No, Jani leży tutaj sobie.
Ja idę do Jani.
Musimy teraz na wszystko uważać, nie? I to nie dlatego, że my możemy zdechnąć, tylko Jani. A Jani to jest najważniejsza.
A gdzie ty sobie te...
Musimy respektować naszą matkę. Pamiętajcie, widzowie, respektujcie wasze matki. No chyba, że są w ogóle słabymi matkami.
Daję sobie wszystkie efekty.
O nie, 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 nie. Czy ta trawa w ogóle tutaj odrośnie kiedyś? Nie, nieważne. We need to protect mom. <laughs>
<laughs> Chodź tu.
Tymczasem ja wyjadający jakiś całą trawę, która jest tutaj w okolicy, nie?
Typie też.
<laughs> Ale ja bardziej typię.
Ty tam ten mały kawałek jest.
Jeleń, jeleń. <laughs> Jeleń, jeleń. Zaczynam za nim gonić. Pomimo tego, że wiemy, że tutaj jest gdzieś jakiś walony wilk w okolicy, nie? Ja i tak biegam za walonymi jeleniami.
Małe dziecko jest.
Ale lucky typ ma.
Jo. <laughs> Typo chyba w maku gra. O 22.
Dosłownie w Macu. Na laptopie od Maca plus Mac. Internet z Maca na Macu, nie? Wiecie, komputer Mac i też przy okazji internet z Maca. McDonalda oczywiście, nie?
Ej, chodź się pobawić.
Nie no, żartuję, internet ze szkoły normalnie.
Ej, w ogóle ty jesteś chyba male, a ja female. Czekaj, zobaczę.
Baby? <laughs> Prawie cię walnąłem.
Nie, mam 500 coinów już z tasku.
A no właśnie, jakie taski ja mam? Aha, ja mam takie taski. Kill 5 omnivores, participate in one duel. Ej, mogę zrobić z duel z tobą? Albo z duel.
Ja też mam na to task.
Dobra.
Ale mam nadzieję, że tam nie trzeba się zabijać.
Może po prostu musimy się walnąć.
Duel request failed. Czekaj, bo... Czekaj. Aha, bo my nie możemy pewnie... Bo my, tak, bo my pewnie jesteśmy albo w teamie, albo ten sam ten. Ej, ty chodź tam.
Ja jestem male. Ja jestem na pewno male, bo ja wyglądam jak male generalnie.
Ja jestem female. Ja idę za mamusią.
W ogóle dlaczego...
Jo, sprawdzę, czy on ma też jakby na... Jo, ja jestem mailem, dlatego że mail ma więcej włosów na ten, na szyi. Ja mam właśnie dużo włosów na szyi. Idę do Bawy. Bawa! Bawa! Idę cię zabić. Ła, ła, ła. <laughs> Bak, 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 bak. Da, sobie będę tutaj tak ładnie patrzeć na te ładne, ładne. Pamiętajcie, widzowie, ten Sigma Łoś, czy cokolwiek to jest, jest Sigmą i jest mafia bossem. Bójcie się. <laughs> Ej, ale ja muszę zrobić screenshota tego. Dobra, zrobiłem screenshota, widzowie, nie wiem, czy widzieliście. O, jestem większy!
Co? Ja też.
Ła! Ja jestem mailem, to znaczy, że będziemy mieli... <laughs> Widzowie, nie?
Nikodem, generalnie
Byk.
proszę nie korzystaj z takich słów, bo ja bym chciał, żeby ten filmik się znalazł jednak na YouTubie i też z innych.
Typie, ja nic nie powiedziałem nawet.
<laughs> No, ja się cieszę, ale tak mówię na przyszłość.
Sprawdzę klany.
Ej, w ogóle muszę mega sobie staminę zregenerować.
Explorer. O nie! Ej, typie, są dwa grizzly beary. <laughs> Chyba. Najgorzej, typie, dwa grizzly. A one by mogły tak nas zabić raczej. Bo właśnie grizzly w prawdziwym życiu zabijają chyba łosie. Czy cokolwiek to jest.
Mhm. Nikodem, ja myślę, że przynajmniej ja na tym momencie ten odcinek skończę.
Ok.
Także dobranoc i widzowie, do widzenia.
Ja sprawdzę generalnie czas.
Zostawcie suba i lajka.
17 minut. No to widzowie, robimy taki 30-minutowy filmiczek, co nie?
Siema widzowie.
Co nie, widzowie? Zapamiętajcie też Sigma małego łosia.
Dobra.
Niech ktoś nie wie, co to oznacza Sigma.
Dobra, siema Nikodem. Pozdrawiam twoich widzów.
Dzięk. Widzowie też podziękujcie, bo inaczej coś. Wiesz, że nie robisz damage'a. O, dobra, Bawara chce. Bawara! <laughs> Bawara chce, żebyśmy szli. Bawara, idziemy. Ja dalej mam ten dźwięk wybika.
Da, idziemy za Bawarą, nie? Pamiętajcie. Idziemy, widzowie. Idziemy za Bawarą. I sprawdzamy to czerwone coś. A tam Wasil idzie. Brzmi strasznie rusko. If you ask me. Nie wiem, co to jest za ta SK, ale SK. S. Atak damage, special attack damage. Jest specjalny atak? What do you mean, bro? What do you mean? What the hell? <laughs> Idziemy za Bawarą dalej, bo Bawara jest OP, według mnie. Przynajmniej ta Bawara. <laughs> Lecimy. Ja jestem dalej malutki. Ja jestem small home. Mustang. O nie, crowd killer. Ale szczerze mówiąc, ta gra wygląda fajnie. Realistyczne tekstury? Ten typ ma realistyczne tekstury, ja mam well, trash tekstury. Nie wiem, idziemy czy nie idziemy, idziemy czy nie, dobra. Ja wracam do Jani. Jani to jest, no, moja matka. Jakby generalnie przez to, że Jani miała tego... Generalnie, gdyby nie to, że Jani, to bym najprawdopodobniej nie był tutaj w tym klanie i by pewnie nie było tego odcinka. Może. Nie ogarniam mechanik gry jeszcze. Kontrolki. <laughs> Nie ogarniam jeszcze mechanik gry. Odkrywam kontrolki. Easy. Łatwo, nie? E, A, T, R. Send. Ty, ja dobrze myślałem, że pod F. Lol. B. B. La.
Nie chciałem tutaj wejść. By the way, widziałem coś tam. Jeżeli też widzieliście to, to nie jestem crazy. Czy to jest tam coś susi? Nie, może? Może to jest podejrzana rzecz. Piję o wiele za dużo wody. A teraz zjedzmy trawę. Pamiętajcie, musicie być najedzeni, żeby żyć. Jedziałem jak krowa w Minecrafcie. Wiem, że krowy nie jedzą trawy, ale mam na myśli owce. Bo owce właśnie jedzą, tak, wchodzą na jakiś blok trawy, zaczynają jeść i wyjadają cały blok trawy pod sobą. I jest ta sama mechanika w tej grze. Co Minecraft teraz. Se. Idziemy na se, se, se. Idziemy do se, se, se. Idziemy do se. Bardzo nie pasowało do tego momentu, nie wiem dlaczego. O. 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 Ile minut? O, widzowie, już niedługo będziemy kończyć filmik. Mówiąc, niedługo mam na myśli, że ponad 5 minut. Na S-sie. Jeżeli chcecie, to może nagram więcej jeszcze z tego. Bo jest to ciekawa gierka. Ui. Przy okazji zobaczmy, co tutaj jest. Bo ja będę patrolować wszystko. No, lecimy. Ja nie będę dużo smelować, dlatego że jakby muszę zobaczyć, czy nie ma tutaj jakiegoś grizzly przypadkiem, nie? Bo jeżeli będzie grizzly, no to mamy śmijać. Klany. Kojoty, mule DR. Okej. To jest niemały klan grizzly. Female to jest raczej.
Jak coś nigdy nie zobaczycie łosia, które będzie aż tak szybko się obracać bez jakby po prostu chodząc, nie? <laughs> Wystraszyłem go. Nienawidzę tego, że jeszcze mam dalej dźwięk taki. Patrzcie, zakopałem się w piasku. Normalnie mam kamuflaż teraz. Nigdy mnie nie zobaczycie, widzicie? Strasznie realistyczne oczy. Ja muszę zrobić szybką przerwę na wodę. Play as a carnivore for 60 minutes. Nie wiem, dlaczego w ogóle dostaliśmy aż tak dużo coinów. O, stałem się większy. Jej! Mogę teraz robić dźwięki, które brzmią podobnie do Wendigo. Yahoo! Jak coś nie musicie mi mówić, że to jest nierealistyczne, że są dwa maile i są po prostu w kompletnym pokoju, ale to nieważne, dlatego że i tak ja jestem bardziej skautem teraz. Jak muszę patrzeć, czy nie ma na przykład jakichś gryzli. O, nie ma. Wii! Nie złamałem sobie nóg jej. Ja nie mogę robić dźwięk.
Da, myślę, że widzowie to będzie raczej koniec, jeżeli chodzi o ten odcinek, bo póki nie zdarzy się coś ciekawego, no to raczej będziemy po prostu tak chodzić i tyle. Bo znaleźliśmy dosyć fajnego, pustego spota i póki ktoś tutaj nie przyprowadzi jakiegoś grizzly czy coś, to raczej będzie tutaj bezpiecznie, więc w następnym odcinku może z tej gry opowiem wam jeszcze, co się stało później, bo generalnie odcinek już będę kończyć. Więc pa widzowie! Nara! Chociaż jeszcze mamy 2 minuty. Ale wiecie co? Na to już nie ma czasu. Pa! Mam nadzieję, że w ogóle fajnie u was jest. Nara.